Witam Was serdecznie, jestem Shard i to jest w sumie już kolejny filmik z wirtualnej kamery. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić właśnie OBS-a, żeby Wam działało wszystko elegancko na OME, żebyście mogli puszczać jakieś dźwięki, filmiki i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście oddzielny filmik jeszcze będzie, jak puszczać te dźwięki, czy tam jakieś filmy z OBS-a na OME, ale to nie dzisiaj. Dzisiaj jest nowa metoda, jak zrobić wirtualną kamerę. Dzisiaj będzie szybko, wystarczy, że pobierzecie te dwa pliki. Zaznaczam też, że robię wszystko na wirtualnej maszynie, więc nie ma opcji, że wam nie będzie działało. Po prostu musicie zrobić krok po kroku, poresetować, potestować. Także pobieracie sobie te dwa pliki, po kolei uruchamiacie, wszędzie dajecie tak. I w tym momencie tak naprawdę już wam to powinno działać, ale jeszcze pokażę, co można zrobić i się upewnić. Sobie tutaj klikacie w wyszukiwanie, Device Manager, czyli tam będzie menadżer urządzeń po polsku i się upewniacie, gdzieś tam będą kamerki. Wyłączacie swoją oryginalną kamerę od komputera, odpinacie, albo tutaj możecie wyłączyć, jeśli będzie z tym jakiś konflikt. Jeśli będzie działać i będziecie mieli do wyboru dwie kamery, no to nie musicie tego robić. No i teraz sobie przejdziemy na Ome. Tutaj trzy kropki, jeśli robicie to na Chrome. Ustawienia, kamera, ustawienia strony. No i tak będzie się nazywać wasza nowa kamera. Oczywiście możecie tam pogrzebać w tym rejestrze i zmienić nazwę, żeby jakaś wasza inna była. Ale defaultowo jest tak. No i sobie wejdźmy teraz na Ome. Oczywiście dajemy allow. Zezwalamy. No i jak widzicie, wyświetli wam się coś takiego, że zaprzeczyliście dostęp do urządzeń, po polsku jakoś tak to było. No to jest bardzo częsty błąd, ale wystarczy, że po prostu wejdziecie w swojego OBS-a. Wystarczy, że dacie po prostu Start Virtual Camera. Yes. Jak widać, ekran robi się już czarny. Tutaj musimy dodać na przykład, nie wiem, dodajemy co chcemy tak naprawdę. Tutaj pokażę tylko, że działa wszystko, więc dam swój pulpit. Poczekajcie, odświeżę może. O, jak widać wszystko działa elegancko. Czasami trzeba odświeżyć, czasami trzeba zresetować coś tam. No i to w sumie by było na tyle. Możecie sobie dać jakieś obrazki, filmiki. Jeszcze oddzielny poradnik do tego będzie.